Dzień dobry, cześć. Zaczynamy i witamy w trzecim odcinku.
O,
W trzecim odcinku Książka dla mężczyzny. Michał i Łukasz.
tak jest. I bierzemy na tapetę książkę, która może budzić pewne kontrowersje, czyli David Deida, Droga prawdziwego mężczyzny. Napisana, z tego co pamiętam, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, więc trochę czasu minęło. Sam autor, no Amerykanin, urodzony bodajże nawet w pięćdziesiątym ósmym, więc y, zanim napisał książkę, trochę przeżył i zdaje się, że y, miał ciekawe życie, bo był przez moment zaangażowany w jakieś y, badania nad sztuczną inteligencją, później trafił właśnie na temat jej duchowej strony, duchowej i seksualnej strony męskiej. No to chyba tak go można w kilku słowach streścić jego podejście. No dobra, no to co ty, co ty wyciągniesz z tej książki?
No i jak ustaliliśmy, że będziemy też o tej książce rozmawiać, to na początku miałem wątpliwości, bo pamiętam, że jak czytałem tę książkę za pierwszym razem, to już ponad dziesięć lat temu, to ona mnie zrobiła duże wrażenie, a potem jak zacząłem o niej, jak o niej myślałem, im dłużej tego czasu minęło, tym bardziej to pierwsze wrażenie się zacierało i taki pojawiał się jakiś rodzaj dystansu do, do tej książki. Ale przed tym naszym spotkaniem kilka dni temu odświeżyłem ją sobie. No i powiem Ci, że kurczę, podoba mi się. <laughs> Podoba mi się, to znaczy, a jednak tak.
A jednak.
Znaczy, ja widzę to tak, tutaj dla tych, którzy Deidy nie znają, to może kilka słów wprowadzenia, jak ta książka jest napisana. Ta książka się składa z krótkich rozdziałów, takich czasami trzystronicowych, czasami pięciostronicowych, bardzo krótkich rozdziałów. Każdy z, z nich zawiera konkretną myśl, którą Deida formułuje w sposób bardzo wyraźny, jednoznaczny, mocny i z takiego wysokiego C. To znaczy, co należy robić, jak należy żyć, mówi do mężczyzny, zwracając zero-jedynkowo.
Ja bym powiedział, zero-jedynkowo podchodzi do życia.
I on tak mówi, rób to, nie rób tego, myśl tak, nie myśl tak. Tutaj siebie oszukujesz, tutaj jak tak działasz, to popełniasz błąd. Więc to jest bardzo mentorska książka. I, czy, czy, i tej książki nie da się przeczytać, przynajmniej moim zdaniem nie miałoby sensu czytanie jej tak ciurkiem. Ja ją tak ją czytałem za pierwszym razem i teraz podobnie. Brałem jeden rozdział i czytałem ten jeden rozdział i tak się jakoś tam nad nim trochę zastanawiałem. On tak we mnie potrzebował, potrzebował się uleżeć.
I niektóre z nich są potężne. Niektóre z tych rozdziałów na pewno dla mnie mają wciąż potężną moc. Nawet mm, czasami się powołuję na niektóre treści w warsztatach męskich, które prowadzę. Chociażby ten rozdział pod tytułem Żyj tak, jakby twój ojciec umarł.
No, to jest mocne, to prawda.
Znaczy on tam mówi, niezależnie czy twój ojciec żyje, czy nie, to ciągle nosisz go w sobie i żyjesz tak, żeby on, traktując go jako punkt odniesienia.
Spełnić jego oczekiwania. Tak jakbyś pisał jego krytykę.
Spełnić oczekiwania, albo myśląc, co on, co on na to, albo będąc w kontrze wobec tych oczekiwań. Znaczy nie żyjesz swoim życiem, tylko żyjesz ciągle gdzieś w cieniu swojego ojca. I on mówi, praktykuj to. Przypomniałem sobie, że ja czytałem ten rozdział jeszcze wtedy, kiedy mój tata żył i to było dla mnie bardzo pomocną, pomocną lekcją. No ale nie wchodząc w szczegóły, bo oczywiście to nie będzie na to czasu w naszej rozmowie, natomiast to jest ten rodzaj treści. Jest pewna myśl, rób tak, żyj tak, z takiego i takiego powodu, bo to jest ważne, on tłumaczy to, uzasadnia i już.
No ale rozumiem, że też masz jakieś obiekcje względem tej książki.
Tak, obiekcje, bo im dłużej się ją czyta, tym bardziej ten mentorski ton dla mnie był trudny do zniesienia. Im dłużej to trwało, tym bardziej jakoś mi to było, no taki budziło jakiś rodzaj mojego oporu. Więc właściwie bardziej chodzi o styl, nawet nie, nie o treść, tylko o styl, tak jakby, no właśnie ta, ta, ta formuła, w której ktoś ci mówi, jak masz żyć, jak masz żyć bardzo, bardzo konkretnie i zero-jedynkowo, gdzieś budziła trochę mojego oporu. A druga rzecz, która też tutaj, do której mam pewne obiekcje, to jego wypowiedzi na temat kobiet. Mam wrażenie, że o ile mężczyzn on stawia do pionu, pokazując wyraźnie, gdzie siebie samych okłamujemy, gdzie idziemy na skróty, gdzie...
Mhm.
No i mówiąc, co powinniśmy zrobić, żeby żyć pełnią takiego odpowiedzialnego i wolnego życia, wolnego w sensie niezależnego. No to tutaj wobec mężczyzn on <laughs> nie ma litości, pokazuje, punktując nasze braki, niedoskonałości, to trochę tak odbiera, jakby kobiety traktował, no jak nie wiem, jakby takie były bez skazy i takimi, no, no tak tego wprost nie pisze, ale to, to co pisze o kobietach, jest inną, trochę jakby tak inną miarę przykładał. Nie wiem, czy też miałeś takie wrażenie.
Ciekawe, bo ja mam, ja bym powiedział odwrotne poczucie. Znaczy tutaj trzeba by kilka wątków, które zaznaczyłeś, rozdzielać, bo znaczy tak, z jednej strony szanuję tą książkę, bo każda taka książka poradnik to jest rodzaj modelu, a model nie może odzwierciedlać rzeczywistości, więc ona się tam jakoś broni, że pisze tylko dla części mężczyzn, no ale tak jak skończyłem tą książkę i stwierdziłem, czy ten model jest pomocny facetowi. I powiedziałbym tak, ale <laughs> i to jest jakaś tam lista ale, bo e, mi bardzo do mnie przemawia to jego o, mówienie żyj mężczyzno na krawędzi.
Mhm.
On to jakby ciągle, ciągle intensywnie z pasją, szukaj tej pasji.
Mhm.
Jeżeli ją wyczerpiesz, bo są takie momenty, nie zagłuszaj pustki, tej takiej pustki czekania żadnymi uzależnieniami, kobietami i tak dalej, tylko czekaj na nowe wyzwanie, nową pasję.
Mhm.
I to jest rzeczywiście coś dużego, coś wielkiego. Natomiast no właśnie to zero-jedynkowe podejście myślę, że może wpuścić iluś facetów w tak zwane maliny. To znaczy, jak ktoś <clears throat> nie zna siebie, to gdyby tak literalnie potraktował jego myśli, stań za swoją pasją kosztem właściwie wszystkiego dookoła, nawet kosztem rodziny, to to się może skończyć tak naprawdę, mówiąc tak symbolicznie, oparciem drabiny o niewłaściwą ścianę i wspinaczką i później spadasz.
Mhm.
E, bo chociażby co z facetami, dla których rodzina jest najważniejszym celem, tak? Którzy po prostu urodzili się do tego, żeby być ojcami i to im sprawia satysfakcję, wychowywanie dzieci jest dla nich pasją, a on jakby w ogóle tego nie zauważa, wręcz przeciwnie, stawia rodzinę jako taki trochę balast. Znaczy właśnie nie, no, nie mogę mu tego wprost zarzucić. To nie jest tak, że to jest balast, ale on jakby trochę przeciwstawia mimo wszystko ten cel życiowy, pasję yy, yy, temu życiu codziennemu takiemu. Tak samo nic nie mówi o, nazwijmy to, no nawet dobra, nie nazywajmy tego <clears throat> jakąś tam właściwością, ale o takich cechach jak wrażliwość, uważność, umiejętność przyjmowania darów innych, bo non-stop mówi o tym, że mężczyzna ma się spalać w dawaniu, natomiast halo, świat tak nie funkcjonuje.
Mhm. Mhm.
Też umiesz, musisz umieć coś przyjmować, chociażby po to, żeby stworzyć związek z kobietą, która, jak on ciągle powtarza, ma na celu dawanie miłości. No to jak nie potrafisz przyjmować tego, to nie ma związku. No i to podejście do kobiet właśnie mi to pasuje, powiedzmy, że on stawia taki ideał kobiety. Załóżmy, że ktoś trafia na tą osobę, chociaż daje też taką furtkę w postaci, jak się, jak się spalasz w tym związku z kobietą, ona ci nie daje nic w zamian, to au revoir, żegnamy się, do widzenia. E, natomiast no, tam też zero-jedynkowość wobec kobiet jest bardzo duża. Na takiej zasadzie, że kobiety żyją po to, żeby dawać miłość, tak? Jakby nie mają innych planów. Trochę tak to brzmi.
Mhm. Mhm.
I on nawet został przez niektórych skrytykowany jako mizogin, właśnie taki y, podchodzący do kobiet y, dość wybiórczo.
Mhm.
No w dzisiejszych czasach poprawności politycznej to pewno by oberwał jeszcze bardziej, no ale książka powstała jakiś czas temu i, i miała pewną inną percepcję. W każdym razie, no tak, jako model pasuje mi ta książka, ale co najmniej kilka takich, no mam krytycznych uwag, to powoduje, że tak naprawdę powinno się, <laughs> nie wiem, przeczytać tą książkę, a potem, nie wiem, coś jeszcze, co daje jakby kontekst, żeby człowiek był pełnią, a mężczyzna, żeby był pełnią, a nie tylko takim no, żyjącym wspaniale na krawędzi, ale trochę jednostronnym samcem.
Do, wiesz, ja mam takie, te, takie poczucie, i to tak wróciłem do tej książki i to właściwie czytałem ją teraz we fragmentach po raz trzeci, że pomimo tych zastrzeżeń, ona się broni, są tam pewne rzeczy, które dla mnie są bardzo wartościowe i one są, nie, są czymś nieoczywistym, takim, że w dzisiejszych czasach wcale nieczęsto takie komunikaty słyszymy wo-, wobec mężczyzn, jak właśnie to, żeby to o tym braniu odpowiedzialności, o tym, o tej odwadze życia, to co powiedział o tym życiu na krawędzi, o tym yy, niezadawalaniu się tym takim miałkim, codziennym, yy, ciepłym życiem. Jesteśmy po coś więcej. I to jest moim zdaniem wspaniale, że ten komunikat tak wyraźnie jest tutaj wypowiedziany. To też w relacji z kobietą, żeby się nie bać tego, że kobiety nas testują, że one nas w jakiś sposób sprawdzają i że one nas sprawdzają dla swojego dobra przede wszystkim, bo to wydaje mi się, że to nie wiem, czy on to tak jasno stawia, ale moim zdaniem przede wszystkim dla swojego dobra, bo chcą żyć z mężczyzną, który jest odpowiedzialny, ugruntowany, uczciwy, odważny i żyjący pełnią życia, po prostu, ale również testują nas dla naszego dobra, no bo lepiej, żebyśmy tak żyli niż, niż inaczej.
Tak.
I oczywiście to nie jest łatwe. Wtedy, kiedy nas testują, to ten test wypada dla nas czasami słabo, bo po prostu jesteśmy zbyt słabi. Więc tutaj on daje kilka naprawdę znakomitych lekcji i równocześnie, czytając tą książkę, ja bym potencjalnego czytelnika zachęcał do tego, żeby nie traktować jej jako prawdy objawionej, jedynej na świecie. A tak pamiętam, jak się z tą książką spotkałem po raz pierwszy, to ktoś mi właśnie tak ją prezentował, że to jest, słuchaj, przeczytasz tego Deida i tam jest w ogóle wszystko.
Już więcej nie potrzebujesz.
Więcej nie potrzebuję. Znaczy, tam jest wszystko, co Deida na ten moment w życiu chciał napisać i czym był w stanie się podzielić.
Jak każda książka, która ma charakter, no powiedzmy, że poradnikowy, czy jakoś inspira- inspiracyjny, no to jest spojrzenie jednego konkretnego człowieka. I dobrze jest zachować pewną, pewien zdrowy rozsądek i zadać sobie pytanie, co to dla mnie znaczy, jak ja, co ja z tego biorę, do czego mnie to dzisiaj wzywa, jakie moje trudności mi to pokazuje. To wydaje mi się, tak ją czytając, można mieć z tego dużo.
No dobra, a jak postrzegasz no, najważniejszy, najważniejszy jakby wątek w tym, w tej książce? Bo ja mam wrażenie, że on jest oparty na takim prostym przekazie. Facet żyje pasją, kobieta żyje miłością e, i ten związek będzie trwał, kiedy będzie polaryzacja. To znaczy, że no okej, ktoś musi się zajmować domem, ktoś musi zarabiać i tak dalej. I nawet jak gdyby się te role odwróciły, to facet i tak musi się spalać w czymś. To społecznie, duchowo, seksualnie, że o tym seksie to on y, dużo opowiada.
Mhm.
E, I y, no to jest właśnie takie podejście, gdzie mężczyzna rzeczywiście bierze dużo odpowiedzialności, bierze de facto odpowiedzialność za związek, bo tam jest, co jest naprawdę inspirujące, a zarazem takie, z którym temat, z którym chodzę, że mężczyzna w tym związku, dbając o polaryzację, musi jakby rozbijać nastroje kobiety, tak? On tam wspomina kilka razy, że, że kobiety wpadają w swoje emocje, też jest trochę jednostronne. I kiedy ona tam płonie tą złością albo zanurza się w smutku, to mężczyzna wchodzi i ją ratuje, ale nie gadając mądrze, tylko po prostu swoim ciałem, swoją energią.
No, wiesz co, to jest chyba wątek,
I ten wątek.
to jest ten wątek, który chyba najsłabiej ja najmniej kupuję, wiesz. Znaczy, szczególnie to, to, co mówiłeś na końcu, także to, jeżeli, jeżeli kobieta ma jakieś, powiedzmy, że emocjonalne problemy, od razu chcę zaznaczyć, że mężczyźni tak samo mają emocjonalne problemy. W niektórych związkach mają ich nawet więcej niż kobiety. No ale tak jak wracając do, do wypowiedzi Deidy, prawda? Jeżeli, jeżeli kobieta ma jakieś emocjonalne problemy, to rolą mężczyzny jest być tym, który ją z tego w jakimś stopniu wyprowadzi. No, to, to jeżeli tak, to ja mam do tego pewien, pewne wątpliwości, bo po pierwsze to może oznaczać branie, przejmowanie odpowiedzialności za czyjeś emocje, co moim zdaniem nie jest zdrowym podejściem w ogóle.
bo nie mamy na nie wpływu po prostu. Po drugie, może prowadzić do takiego niezdrowego wzorca wybawiciela, rycerza na białym koniu, który jest tym świętym, silnym, odważnym, który poradzi sobie i wiedzącym więcej też przez to w jakimś stopniu. I to jest ślepa uliczka i dla mężczyzny, i dla kobiety, jeżeli taką relację współtworzą. No i wreszcie jakieś mi się wydaje takie trochę nadęte, tak mówiąc <laughs> najbardziej wprost. Trochę jakby takie zbyt uproszczone. I o ile, gdybym ten jego przekaz czytał w ten sposób, partnerka, z którą jesteś, będzie mieć różne momenty w życiu, różne stany, a ty bądź w tym wszystkim stabilny, rób swoje, zachowaj równowagę, dbaj o siebie, żebyś był w stanie być dla niej wsparciem na tyle, na ile ona tego potrzebuje, no to powiedzmy taki przekaz jest dla mnie okej, ale on chyba idzie kilka kroków dalej. Nie wiem, jak ty, jak sądzisz.
No, może użyję kalki jakiejś, ale on jest dla mnie rzeczywiście amerykański, taki trochę jak cowboy. Znaczy wchodzi, robi swoje i jest trochę takim samotnym też cowboyem, no bo no, mi zabrakło właśnie tej, tego elementu, gdzie mężczyzna w związku e, pokazuje też swoją słabość na przykład, tak?
Mhm. Mhm.
Jest jakby całością, tak? Pokazuje, że jest też wrażliwy. Być może on chciał to powiedzieć, tylko to jakby nie wyszło, albo ja, ja to inaczej odebrałem. Ale tak, znaczy element, kiedy on mówi, że ten nastrój kobiety może być rodzaju testem i ty wtedy, mężczyzno, zobacz, czy reagujesz z kompleksu, ze słabości, dąsasz, puszczasz focha i tak dalej, no to zdecydowanie to jest wartościowe.
Mhm.
Natomiast jeżeli e, ja próbuję postawić ją do pionu, jak to powiedziałeś, a później jest y, taka sugestia, jak ona, jak ona ci, ona ci nie odpowiada i tak dalej, to po prostu kończysz związek, idziesz dalej, no to jest po prostu zero-jedynkowe, no ale jakby sami powiedzieliśmy na początku, no być może dzięki tej zero-jedynkowości ta książka ma taką, taki silny przekaz, tak dociera, a zarazem traci trochę niuansów, które w życiu są też istotne.
Mhm. Mhm. A to pytałem cię jeszcze, mówiłeś o tej głównej osi, powiedziałeś o tej, tym życiu na krawędzi, o tej pasji i o tym działaniu takim w świecie. Bardzo on to wyraźnie to o tym mówi, że mężczyzna, jego celem jest działanie w świecie. Zresztą wiele interpretacji męż-, męskości o tym mówi, tak, że mężczyzna bardziej jest nakierowa-, nakierowany na działanie gdzieś w świecie, a kobieta bardziej w relacji czy w rodzinie. I jakkolwiek by to nie było pewnym uproszczeniem, to wydaje mi się, że to jest coś, co znowu można potraktować jako takie wezwanie dla nas mężczyzn, tego, żeby się przyjrzeć swojemu życiu i zobaczyć, czy to nie jest tak, że te nasze frustracje, czasami depresja, poczucie niezadowolenia z życia, czy takiej miałkości życia, tego, że życie nam przeplatuje pomiędzy palcami, że starzejemy się i w zasadzie i co z tego wszystkiego, czy to nie, właśnie w dużym stopniu nie wiąże się z tym, że nie mamy tego celu, nie rozumiemy tego swojego celu, albo w ogóle nawet nie stawiamy sobie takiego pytania, co jest tym moim zadaniem w świecie. No i przez to to życie naprawdę może być miałkie, gnuśne, nawet jak mamy sporo osiągnęliśmy na poziomie na przykład materialnym, czy jakiejś pozycji społecznej, to ciągle jest nie to. I, i tutaj właśnie Deida przypomina, no, to jest twoim męskim powołaniem. Co sądzisz o tym?
Znaczy, mm, mi pasuje taka wizja mężczyzny jako kogoś, kto y, potrzebuje sensu, sensu w postaci celu i on ten cel traktuje wielopoziomowo. Tak jak już wspomniałem, że osiągasz pierwszy cel, jak masz, nie wiem, dwadzieścia lat i być może to dotyczy po prostu stworzenia związku albo bezpieczeństwa materialnego. Później się to wypala i idziesz dalej, szukając kolejnych celów, coraz bardziej jakby e, dając światu coś od siebie, ale też no, dużo mówię o duchowości. To jest pozytywne, że, że te cele są coraz bardziej takie duchowe.
Mhm.
Tylko nie przestrzega przed plastikową duchowością, no ale nie można mieć wszystkiego. E, więc tak, to mi pasuje. E, aczkolwiek no, obaj jesteśmy chyba zgodni, że mm, to tylko jest model. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni będą się wymieniali niektórymi cechami.
Mhm. Mhm.
Też kobiety będą potrzebowały celów. Tym niemniej, jak ostatnio rozmawiałem z synem, jak próbowałem mu opisać różnicę między kobiecością i męskością, i to nie jest aż takie proste, ale oba stwierdziliśmy, że jeżeli grupa kobiet i grupa mężczyzn siądzie i ogląda serial albo robi coś wspólnie, to mimo wszystko robią to inaczej.
Więc to jest to, jest to, jest to model po prostu, tak?
Mhm.
Jakby myślę, że możemy jakoś podsumowywać tę książkę. Jest to model, którego masę można czerpać ze świadomością pewnych ograniczeń.
To ja bym jeszcze, mhm. Ja chciałbym jeszcze przeczytać kilka zdań z opisu, który na okładce książki na, na, jest, jest opublikowany i to jest, to jest wypowiedź Kena Wilbera, filozofa, psychologa, myśliciela, jednego z, moim zdaniem, największych żyjących na, na Ziemi obecnie.
Mhm.
Jak zobaczyłem to, wcześniej jakoś nie kojarzyłem tego, że Wilber się odniósł do tej książki. To teraz przeczytałem kilka zdań z Wilbera i Wilber pisze tak. Droga pełniejszego mężczyzny jest wspaniała. W końcu przewodnik dla niewykastrowanego faceta. Tutaj zrobię pauzę, tak? Bo tutaj rzeczywiście to jest, a może też dla wykastrowanego, który jeszcze ma szansę, tak powiem, odzyskać jakimś zabiegiem, siłą woli, prawda, jest w stanie odzyskać to, co mu zostało ucięte.
Odzyskać.
Dalej, książka niektórych obrazi i rozwścieczy, zainspiruje i przetestuje innych, ale dla wszystkich będzie wyzwaniem. I się z tym zgadzam, że ta książka jest wyzwaniem. I wreszcie pisze tak, niewiele jest książek, które zamiast o ciepławej seksualności rozmytej przez mizerną duchowość, mówią o silnej seksualności w kontekście mocnej duchowości. I to też takie, mam wrażenie, w punkt słowa. Ta książka nie jest, nie jest rozmyta, nie rozmywa, w związku z czym może się podobać, może się nie podobać, ale jestem absolutnie przekonany, że warto, żeby ta, warto, żeby mężczyźni się z nią zapoznali, przeszli przez nią, skonfrontowali się z nią i nawet wypracowali sobie własne zdanie, które może być odmienne od zdania Deidy, ale nie będzie to wcale takie proste, żeby go, żeby go odrzucić. Bo trzeba też pewien proces myślowy, może więcej niż myślowy, emocjonalny przejść, żeby, żeby sformułować własne tezy w, kontra, w, kontek- w kontraście do Deidy.
Zdecydowanie. Jakby ktoś chciał go odrzucać yy, tak po prostu, bo nie wiem, niewłaściwie pisze o kobietach albo mu się politycznie nie podoba, to dużo by stracił.
Mhm.
Naprawdę warto, naprawdę warto to zgłębić yy, i się posprzeczać. Być może warto też zajrzeć do innych książek Deidy, akurat ja nie miałem okazji.
My myślałem, że się będziemy bardziej sprzeczać właśnie, <laughs> Łukasz, tak zakładaliśmy, prawda, że nasze spotkanie będzie tym razem miało więcej między nami sporu, a w sumie niespecjalnie był.
Mm. No niestety, no może przy kolejnym będzie okazja.
Może szukajmy, szukajmy następnych okazji. Także słuchajcie, za-, zachęcamy do przeczytania do, albo takiego powolnego spotkania się z tymi myślami Davida Deidy. No i zachęcamy do tego, żeby nas słuchać w kolejnym odcinku.
Dzięki, cześć.
Dzięki. Cześć.